Weza, może ja założę serwer?
Zaraz, ja to już robię, już robię. Nie przejmuj się. Będzie dobrze, jak ja to...
Przejmuję.
Nie przejmujesz nic.
Ja muszę zobaczyć, czy to takie trudne jest, poczekaj. Friends only. Tu tylko jeden klawisz trzeba kliknąć, kurwa! Weza!
Ja ustawiam rzeczy, kurwa!
Ale w czym? Tu tylko się...
Daj mi! Ale czy ty rozumiesz?
Confirm się klika. Ja jestem już w grze.
Nie, nie rozumiesz ty mnie.
Ja gram sam.
Ale ty mnie nie rozumiesz.
Nie, ja cię rozumiem.
Chuja. Nie rozumiesz mnie.
No ja już grę stworzyłem, ale nikt do mnie nie dołączył, więc...
No, szkoda, nie? Ojeju.
No...
No, poczekasz? Ja mam problem. Wiesz, Tomku, mam problem.
Słyszę. Pozwól, że ci pomogę. Udostępnij ekran, ja ci powiem, jak założyć grę. To bardzo proste.
Ja wiem jak... Ja wiem jak...
Wbrew temu, jak trudne się to wydaje.
Ja wiem! Dobra. Host. Friends only.
Nawet... To ty nawet gry nie zakładałeś?
Panowie! Baczność! Misja dzisiejsza to wypełnić kwotę 130 simoleonów. Zbieramy się, aby wybrać się na Księżyc 41 Experimentation i zebrać jak największą ilość.
Daniel, to chyba nie ta gra, postawiłeś zły serwer.
Proszę! Nie, to jest ten serwer, to jest nowy dzień.
Jakie simoleony?
A, sorry! Kliku, kliku, kliku! Czekaj. Czekaj. Dobra, więc mamy tutaj kosmicznych dolków 130 do uzbierania.
Dobra.
Dobra?
Dobra.
Dobra.
I mamy na to 3 dni. Mamy na to 3 dni. Jeżeli umrzemy, tracimy cały zebrany scrap, którego nie dowieziemy do... Zresztą pokażemy wam. Elek, zarządzaj dalej.
Aha, to po prostu to. A, to w sensie, że. Aha, że w sensie. What? Że. What? A, że okej, bo. A, bo chodzi o to, że. Dobra, czekaj, czy ty wylądowałeś, czy nie? Czy ty wylądowałeś, czy nie? Lecimy na experimentation. I lecimy z grubej rury, okej?
Nie, znajdę sobie.
Co?
Ej, bo drzwi się nie otwierają!
No, no.
Ej, baby, baby papi, wyłącz YouTube'a.
Dobra. No, cześć.
Co jest?
O kurwa, zapomniałem, że to... Ja chciałem się wyciszyć. <laughs> Ja się odciszyłem na Discordzie. Mamy flashlighty.
Dobra,
I wystarczy, wystarczy.
ile zostało pieniędzy?
Albo weź mi łopatę, Ja chcę łopatę, nie chcę krótkofalówki.
Nie, krótkofalówka, krótkofalówka. Nie, krótkofalówka.
Wyjebane, wyjebane w krótkofalówkę, łopatę chcę!
Ej, jest na przecenie, dobra, Paweł.
Ale...
No, mówiłem, o, widzisz, widzisz, widzisz? No, dawaj łopatę.
Jezu.
Ja chcę łopatę.
Dobra.
O masz.
Dobra okazja, jest łopata.
Ale to dla... Nie! To już 4 trzeba było latarki kupić. To jeden z nas idzie bez latarki.
A, to kup jeszcze jedną.
No i nie mamy...
Nie mamy pieniędzy. <laughs>
Aha. To ja będę bez latarki. Liczę na was.
Dobra, już, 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 już.
To ja mam...
Ciągnij wajchę krąg. O nie, jest!
Nie te wajchy.
<laughs> Chodźcie, Tomku!
Idę. Co się dzieje?
Ej, mam jakiś manual.
Wow.
Wow, co jest?
I teraz tak, czekamy na impost.
Tylko uwaga na owady.
Jakie owady?
A nie ma ich chyba. Nie ma ich chyba tutaj, nie?
A nie wiem, mogą czasami być owady.
Boże, czemu owady akurat?
Czekajcie na mnie! Czekajcie! Cześć.
No czekamy na przesukę.
<laughs> Cześć! Czekajcie, cześć, chłopaki!
Cześć!
Cześć, cześć.
Co jeszcze na górze?
<laughs>
<laughs> Wow, co to jest?
Impost.
<laughs> To muzyka, co jest?
Oj, oj, oj.
<laughs>
Wow, ale latarka. To za picior. O.
Pytanie ma... What? Hey, what the fuck?
Chrzest!
Pytanie, czy ta latarka ma baterię?
Kurwa.
Ma baterię, to
Tak, ma.
Tak.
widzę chyba, co nie?
Tak.
Ma, dobra.
Ładuje się na statku je.
O, dobrze.
A.
Dobra, chodźcie chłopaki, adventure.
Dobra.
Prawym przyciskiem skanujecie różne zwierzęta. I jak jesteście w środku budynków, też możecie skanować i łatwiej wam znaleźć wtedy skrap.
I czysto teoretycznie to powinniśmy to robić częściej, po prostu spamować ten right click.
Okej.
Idziemy do main entrance teraz. A co się potem zdarzy? Chuj wie.
A co my tu mamy zrobić?
Chuj wie.
Mamy zbierać skrapa.
Szukać rzeczy.
Dobra.
Torbjorn przed reworkiem.
<laughs>
Dzień dobry.
Cześć!
Cześć.
Wow. Ejka, co to zrobi? Dobra.
Ej, mi się roz...
Ej, mam coś znalazłem.
Wow. Co jest?
Dobra, to ty możesz już to zanieść na statek i wracać.
A.
Dobra.
Aha, dobra, zbieramy rzeczy.
To chyba nic nie ma.
Wow, hejka, o Jesus!
<laughs>
O, wow! Kurwa! Czemu? Ja ci tę łopatę kupiłem, no.
Bo robi śmieszny dźwięk.
Super, no. Trochę piszczy w uszach.
O, o.
Coś.
O kurna. A? A? Chłopaki, kto wyłączył światło? Ja jestem po drugiej stronie. Ej, włączcie światło.
Ej.
Ej, jeżeli macie generator.
Ej, wy naprawdę od razu generator wyciągnęliście?
Jeżeli macie generator, halo, odbiór.
Coś znalazłem.
Jeżeli macie generator, proszę wsadzić go z powrotem. Ja nie widzę nic, jestem po drugiej stronie przepaści. Please, please, błagam.
A bo nie ma latarki.
Tarara, tarara, tararararara, tarara, tarara.
Ej, czemu my tańczymy? Ja też tańczę?
Ej, możesz to włożyć z powrotem, gdzie było?
That's what she said.
<laughs>
Przyjdź do mnie!
O, cześć.
Chodź. Ała!
Chodź tutaj!
Ja pierdolę!
<laughs> Tam gdzieś znalazłem jakieś... W ogóle, ej, jak się wyciąga generator, to jest ta informacja, że zwiększone poziomy radiacji.
Chłopaki!
To co to oznacza?
Chłopaki!
Może więcej potworów jest wtedy.
Ja nie wiem, jak to włożyć.
Nie mam latarki.
Chodź Aha.
Ja muszę się cofać.
A.
Ja latarkę, chodź.
Ej!
Chodź, ja mam 50% ponad.
Dobra, chodź, chodź, biegniemy, dawaj.
Ale...
Szukamy czegokolwiek.
Biegniemy, tak.
Chłopaki, to nie jest dobry pomysł.
To jest zajebisty pomysł.
Tu nic nie ma, to jest ślepy zaułek.
Chłopaki! To nie wchodzi, nie wchodzi.
Co? Dobra, to bierz to na statek, już za późno.
Ale to świeci, a ja latarki nie mam.
Kurde. Dobra, no to musimy skakać chyba.
Dobra, trzeba skakać z powrotem. Dawaj. Odsuńcie się, odsuńcie się.
To nie! O Jezu. Ej, poświecisz mi na ten, bo nie widzę do końca. O, dziękuję.
Użyj trochę skanera, bo on też tak jakby pomaga.
A, faktycznie. Nice, zajebiście.
Dobra, wyjdźmy.
Wow!
Dobra, lećmy, podładujmy sobie latarkę.
Podładujmy co?
Każdy z nas ma po skrapie, bo ja też znalazłem sobie coś.
O.
Ła, co to było?
<laughs> Nie wiem.
Czułem się, jakby ktoś jebnął mnie łopatą.
Nikt nie ma tu łopaty. Nie wiem, o czym mówisz.
Czy tu jest fall damage?
Tak, potwierdzam.
No i teraz pokaż mi, jak ty wejdziesz.
Dobra.
What? Do tego to się w ogóle nie spodziewałem.
No.
No dobra, okej. Dobra.
Ej!
Wow,
Mamy
Tu już jest
patrz.
0 na 130.
56.
Jest dobrze. A, o, what?
Opuść to pod G. No. Aha, i to pewnie będzie z jakieś 80.
To co, lecimy?
To co, pierwszy...
Lecimy to oddać, kupimy mi latarkę? Czy idziemy dalej? Czy idziemy jeszcze dalej?
<laughs> Fanga. Nie no, latarka by ci się przydała chyba, co?
A jeszcze ładuję latarkę.
Chodzisz tutaj je naciskasz.
O.
Dobra. To jeszcze ja.
Wow.
Ale teraz, ale skup pierwszego dnia jest na 30% tylko. To naprawdę nic z tego nie zyskamy.
Aha. Ale na pewno... O, jest zero, fuck.
Aha, czyli pierwszego dnia na nic nie kupimy.
Watch the clock?
Moons, nie, 30%.
No dobra, a, czekaj.
To już lecimy?
Która
Koniec?
A nie idziemy jeszcze raz?
jest godzina? Kurwa, jest czwarta.
Jest dopiero czwarta, mamy do północy, gościu.
A to...
Chodź, idziemy jeszcze. Szukamy czegoś więcej, bo ciągle zwiedzamy to samo miejsce.
No tak, ale po 20 już się ciemno robi.
Chodźmy dalej gdzieś, chodź.
Dobra, to idźcie, popatrzę na was z ekranu.
Chodź, kurwa, nie... Dobra, to daj mi latarkę.
Dobra.
<laughs>
Dobra, nice. Adios. Lecimy.
No my się nie boimy.
Adios.
Właśnie!
A co, coś się dzieje?
No.
Chyba nie, co? Jak jest późno.
Znaczy... Nie, nic się nie dzieje.
Nie, no właśnie.
Okej. Dobra, w środku będzie ciekawie. Wow.
Bo Weza tam ma jakiś Five Nights at Freddy's Experience i on może patrzeć na kamery i tak dalej i w ogóle coś tam chyba drzwi otwierać, ale...
Co? On widzi, co my robimy?
Tak.
Tu nic nie ma na górze.
Wow. A słyszy nas tam?
Nie.
Okej.
On się musi świetnie bawić.
<laughs>
Poszedłem w prawo, chłopacy.
No ja nie wiem, gdzie idę. Ja po prostu idę przed siebie.
O, tutaj był ten świecący było, to ja to wyjąłem.
Cool. Mam klucz! Ej, mam jakiś klucz. Oj, drugi!
Uuu, co to leży? Ja mam... Co to jest?
Ej, otworzyłem drzwi kluczem! Moment, wait, what the heck?
Ej, mam plastikową rybę.
Aha, otworzyłem kluczem drzwi, które już były otwarte. Aha.
Aha.
A, no to okej.
Aha.
To chyba to nie to.
What the hell?
A co jeśli to był jedyny klucz w całym budynku do otwarcia jedynych drzwi, które było można otworzyć drzwiami, kluczami, przepraszam?
Nie, bo mam jeszcze jeden klucz.
A, to dobrze. Chyba nic tu nie ma. Tam już byliśmy.
No chyba nie. Dobra, to idziemy.
Wow, wow.
<laughs> Ale River cię złapał na to.
Wow.
O.
<laughs> Ty, co?
Dobra, no to wracamy.
Odlatuje? Czemu tam jest czaszka? What?
Bo odlatuje o 12 bez nas. Ale jesteśmy
Aha, i co?
Cześć, Weza!
zaraz przed nim, także spokojnie.
A tu nie ma gdzie nocować.
Tu nie ma gdzie przerzuć.
Otwórz drzwi!
A. Otwórz, mam rybę.
Opada do!
Mam plastikową rybę, masz.
Elo?
Wow, naprawdę, zajebisty scavenge, kurwa. Oj, klucz. Ale ten klucz pewnie działa tylko na coś.
Znaczy się otworzyłem, miałem dwa klucze.
Wow, coś.
Jednym otworzyłem drzwi, które już były otwarte, a drugi jest warty 3 golda. Także stonks.
Czyli w skrócie opłacało się wrócić.
Dobra. Dobra, to gdzie teraz lecimy? Możemy lecieć na foggy planetę, jakąś taką zamgloną. Możemy iść na taką z zaćmieniem. Możemy iść tam, gdzie jest coś wszystko zalane.
Zalane, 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 zalane!
Zalane, zalane! Zalane!
Albo rainy.
Zalane.
Zalane? Jesteście pewni?
O, patrzcie! Miałem największy biznes, widzicie to?
Brawo,
<laughs> Bo miał
Jestem najbardziej
brawo.
biznes.
paranoidalny.
Dakkuuu biznes.
Oh yeah.
Dobra, dobra. Wyznaczam kurs na marzec, apparently.
Elek, oddasz mi latarkę?
Wow.
No masz tutaj, leży. Świeci przecież.
Ej, mogę wylądować statkiem?
Patrz, to taka duża.
Dobra, trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Wyląduję, okej?
Dobra. Ciągnij wajchę krąg.
Ciągnąłem wajchę.
61 marzec.
Okidoki.
Dobra. Ej, właśnie, ja podładuję może se ten.
Dobra. Aha.
Tu są drzewa!
O, tu jest mgliście fest.
Wow.
O kurde.
Ale mieliśmy lecieć na mokrą planetę, a nie na mglistą.
Ej, a zaznaczyłem mokrą. Sprawdzę, double check zrobię.
O.
No a no znaczy wiecie, no mokre zazwyczaj są mgliste.
Ej. Ej, one się teraz zmieniły.
Dobrze, idźmy tutaj, chodźcie.
A, bo jak jest, że pogoda się na nich zmienia, to robi sens.
Wow.
O shit.
O kurde, nic nie widzę.
O kurde.
O, ale mokro! O Boziu, jak mokro!
Wow.
Ojeju, czuję tą wilgoć.
That's what she said.
O!
<laughs> No.
Halo? Halo?
<laughs>
Neskot?
Ty, on żyje!
Halo?
Linę jakąś, kurwa.
Żyjesz?
Ej, czemu tak creepy się zrobiło?
Neskot?
Ej, Neskot coś... On ja go słyszałem chyba przez chwilę, albo to Dakkuuu był za ściany jakby.
Ej, bo tam spadł i teraz była dziwna muzyczka.
Neskot?
Ej, może złożyliśmy ofiarę i teraz nas nie będą tutaj gryźć.
Może wracajmy. <laughs> Ej, ale gdzie on jest?
Ej, dostał experience tej planety, którą wybrał. No jakby, no nie wiem. Życie pisze najlepsze scenariusze. <laughs> Wracamy.
Czekajcie, ja mogę, bo tutaj można zobaczyć switch camera i mogę spektatować Neskota, który gdzieś stoi w miejscu.
Ale on by się ruszał bardziej niż stał w miejscu.
Co?
To chyba on... He's dead.
Nie, to chyba go z góry widać jakoś.
Ej, może next time nie lećmy na foggy planetę albo coś.
Ej. Nie no, dawajcie, idziemy. Co wy się boicie?
No ale
Chodźcie.
a vote has been cast on the all of pilot.
Co?
To kurwa, to Neskot włączył!
Co?
Aha.
Jak?
Dobra, to chodźcie, chodźcie.
O Jezu, Neskot zintował nam.
Kurde.
God damn it. Dobra, jest stormy, foggy.
Co się dzieje?
Okej, to może nie będę zaznaczał czegoś, co ma...
Weź Stormy.
Okej, dobra.
Chcę wody. Dobra, ale mam instrukcję, czekajcie, przeczytam.
A!
DC on umarł, <laughs> The Lazy jest.
<laughs> No mówiłem, że umarł.
Wiedziałem, że umarł.
Ej, znowu miałem największy biznes. Ja nawet nic nie zrobiłem teraz.
Pomścimy cię, Neskot.
Ej, dobra, przepraszam, że kliknąłem, ale umarłem, nie wiedziałem, jak się pływa. Nie mogłem ani do góry, ani na
Czekaj. Ty się
Ej, to tam
dół, po prostu umarłem.
zrespiłeś!
woda była?
Słucham?
Ty się zrespiłeś, what?
No tak.
No dlatego chciałem wrócić.
A, nice.
Lecimy dalej. To tam woda była jednak?
No, tam była woda i ja nie mogłem ani płynąć do góry, ani płynąć, no na dół to płynąłem, bo umarłem.
<laughs> O kurde.
Więc no.
Kurde, no nieźle. Ale to śmiesznie wygląda, jak to ci nagle zleciałeś.
No i taki głos, taki.
No ja?
<laughs>
Dobra.
Alright, tu musimy coś znaleźć, bo inaczej będziemy w dupie.
A tu coś jest, tu coś jest, tu coś jest, tu coś jest.
O.
Gdzie?
Tam z tyłu coś było, tam z tyłu coś
O kurde.
To dawaj, lecimy.
było, widziałem.
Dawaj, dawaj. Let's go.
Tam jest pewnie ten dom.
Nie, tu jakaś cysterna. O, tu coś jest jeszcze.
O ja, jaki reverb.
Wow.
Wow.
Dobra, no to idziemy.
Dobra, to ty sprawdź górę, ja tam już nie wchodzę. Nie ma sensu.
A, to ja w sumie też nie idę.
Dobrze.
Ja pójdę, bo ja lubię patrzeć.
Co tu mamy? Co możesz zrobić z tą łopatą poza biciem ludzi?
Co masz ciekawego?
Nie mam pojęcia. Ktoś...
Ej, tu są drzwi, tu są drzwi, chodźcie na górę, tutaj trzeba wejść, tu są drzwi.
A, dobra. Ale ktoś mi napisał w komentarzach, że podobno jest przydatna, więc stwierdziłem, że się będę jej trzymał.
O. Nie, no dobrze, tu, chodź. Kurwa, co tam lata?
Nie wiem.
Tutaj trzeba, patrz.
Jesteś pewien? O jest.
Wow. Parkour.
Parkour!
Parkour, parkour, patrz tutaj. To ja tu coś jest? Nie.
Tu są drzwi.
Kamienie.
Fire exit. Chodź.
Dobra, ale to jest fire.
O ja pierdzielę, jakie dźwięki, nie, ja tam nie
Hejka!
To jest fire entry.
idę. Ej, o.
Co tam?
Ej, bo tam są straszne dźwięki, ej.
Dobra, wchodzimy. Wchodzimy na pełnej, patrz, śruba.
Ale to ty... O, mam śrubę, no.
Gdzie coś? Weza zjadło coś?
Neskot, spokojnie, to tylko ma...
Nie, jestem, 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 jestem.
Nie, gdzieś tu był.
Tego jest dużo, ale dziwne, bo to nie jest jako main entrance, a ten już
Nesko...
Ej, bo tu są dźwięki, chodźcie, co to
znalazł, kuźwa.
Neskot, spokojnie, to tylko mama Wezy.
jest?
Ty jesteś nieprzyzwyczajony.
Co to?
Co?
Co?
Nie można valve, tu zamknięte.
Tylko łono Wezy?
To klucz trzeba znaleźć.
Dobra, lecimy.
Tutaj nic nie ma.
Wow. O! A!
O! Aha.
O, idę na dół, co tu jest?
Ej, na waszym miejscu bym tyle nie biegał.
Wow!
Ja nie biegam.
Co?
O, mam coś.
A co tu się może stać? O.
Dobra, mam dużo rzeczy.
Yo!
Nice.
O.
To mi się podoba, no.
Ej, Elek, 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 podejdź.
No.
Elek, karma, suko.
Oh.
Wow.
So that's what it feels like! Oho.
Oj, nie podobają mi się te hałasy.
Nie no, to rury po prostu.
A tutaj? O, tu coś...
O, dobra, tu było wyjście. Tu jest wyjście, dobra, to ja lecę.
Nie, tu nic nie ma, przepraszam.
Ja lecę, zachowam to, przynajmniej będzie kasa.
Co?
Ej, dobra, to może ja też się cofnę.
Jestem tu... No, tutaj stąd przyszliśmy.
Yep. Ja już mi się... What? Halo? Halo? Ej, czemu się nie odzywasz? What the heck?
What?
Cześć, co tam? Idziemy?
Ja pierdolę, wystraszyłeś się, nie wiedziałem, że to ty. What the heck? O, okej, time to go.
O, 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 o! O, fuck. Co to jest?
Nie wiem, ale tąpa jak mama Wezy.
Co?
Stąpa jak mama Wezy. Jak stąd zejść?
Wow! Jolo?
Czy oni umarli?
Czekaj, czekaj, nie, chodź.
Albo tędy spróbuję.
Ej, ej, ej.
Tędy!
Tam było słychać coś znowu.
Dobra.
Ja nic nie wziąłem stamtąd. Ej, co to, dynia wielka?
Tak. Nie rozumiem, ale tak, to jest wielka dynia.
Możemy ją wziąć. Większa niż mama Wezy, wow.
A, idą, idą.
A kurczę, czekaj, czekaj, nie można, drzwi nie działają.
Otwórz.
O, cześć!
O. Heja.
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 Co za dźwięk?
No, upuściłem itemy.
Nie, kurwa, to oni wpierdalają rosół!
Ej, mamy...
Kurwa, to brzmi jak potwór jakiś.
<clears throat> Mamy jakieś 318 value. Myślicie, że warto jest jeszcze zbierać więcej?
Mi się wydaje, że wiesz.
Ja mam 346.
Ej, wpuśćcie mnie!
Nie możemy!
Jak zjesz rosół!
Kurde.
Ej, wiesz co? Powiem ci tak, Elek. Powiem ci tak. Możemy, bo zaraz będzie dzień zero, jak tylko wystartujemy ten statek. Nie dobrze, możemy jechać już na Company Building i to po prostu zdać.
Dobra, to let's go. Ale klimatycznie bez tego światła.
Faktycznie, no.
Było klimatycznie, no.
Czekaj, Company Building dalej ma buying at 77%. To jeszcze nie, jeszcze nie, moment.
A to nie, to proszę, tak, dokładnie. O.
Laziest i most profitable. Ja nic nie mam.
Kurczę, wszystko się zgadza tej. Most paranoid.
Sustained the most injuries. Nice.
Dobra, jestem jako, o, śmieć.
O, jest! The Company Building. Lecimy.
Dobra. Ale dziwne, bo nie mieliśmy żadnych encounterów. Czyli trochę easy run, albo może dlatego.
Nie no, mieliśmy. Mieliśmy, jakby nie blisko, ale były.
Mnie gonił jakiś duży latający robak.
A, no widziałem go. A my jak zostaliśmy z Elkiem jeszcze tam, to coś tam stąpało.
No.
Tak.
Tak strasznie znajomo.
No. No.
Lądujemy?
Lądujemy, ciągnij wajchę, dawaj.
Ciągnę wajchę.
Odłóż tą trąbkę!
Wow.
Odłóż tą trąbkę!
Wow.
Tu coś jest.
Co tu się dzieje?
No tutaj się odkłada itemy, które zdobyliśmy. Nie!
Przepraszam.
A.
Nie wiedziałem.
Ciężko.
Wow, ale...
A klucz też sprzedać?
Ej,
Tak, tak.
ej, możemy zostawić kilka rzeczy na później, żeby mieć jakby zapas.
Ale chcemy się chyba obkupić w zajebiste rzeczy, nie?
No dobra, no to możemy tak zrobić teraz, ale myślę, że to jest valid taktyka na przyszłość.
Co? Tak, tak, tak. Dryndaj! Nesko, to jak zadzwonisz 5 razy, to podwoi nam stawkę.
Chyba nie. O Jezu. To ja chyba się cofnę.
Wow. Co to? Co to było?
Wypłata.
Ile?
A.
No.
Wow.
Sporo.
Bro, we are so ahead.
Dlatego mówiłem, żeby zostawić część.
Ale stary, możemy się obkupić teraz przynajmniej i żeby, wiesz, dłużej żyć tam.
No dobra, robi
Dobra.
Ja chcę latarkę!
sens.
Ja chcę latarkę!
Ja też chcę latarkę.
Ja chcę latarkę!
Latarkę chcę!
Weza, mogę latarkę!
Ała, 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 ała!
Masz moją! Neskot, Neskot, chodź tu!
<clears throat> Kto nie ma latarki?
Daj mi... Dziękuję.
Co?
Kto chce latarkę?
Mi kup better flashlight, mi kup better flashlight.
Dziękuję.
Jakie better flashlight?
What? Ja chcę better flashlight!
Ty już masz flashlight!
Ja chcę better
Już masz
Jakie better flashlight?
flashlight!
flashlight!
Ja chcę better!
Chyba nie będzie żadnego better. Kupuję teleporter i chuj.
Daj mi better
Czekaj, co to?
Nie kupuj!
flashlight, proszę!
Chłop się w Doktor Who bawi, no!
Dobra, boombox.
Nie boombox, pojebało ci się jaki boombox?
Dobra. Store. Czekajcie, walkie-talkie! O, walkie-talkie.
Dakkuuu. Dakkuuu, tam był romantic table. Stać nas?
Tak.
Tak.
Buy that shit!
Ej, kto chce? Kto chce?
Buy that shit! Immediately!
Dobra. Kupuję. Ej, no nie mogę, jak lecimy.
Aha.
Neskot, weź tam zobacz, kurczę, zobacz, zobacz, zobacz.
Przepraszam!
No, myślałem, że zobacz.
Ej, a kto chce walkie-talkie?
Ja.
Ja nie.
Nie, potrzebujemy jeden walkie-talkie.
Okej.
Potrzebujemy.
Ja nie chcę ci nic mówić, ale jeżeli będziemy mieli nadwyżkę, to...
Dwa walkie.
Znaczy nadwyżkę. Jeżeli będziemy mieli za dużo itemów, to będziemy mogli mniej nosić. Pamiętaj o tym. To się trochę mija z celem.
No.
Let's go!
No, ale potrzebujemy.
Let's go! Let's go! Dakkuuu, zajebiście!
Naprawdę, kurwa, to kupiliście.
Let's go!
Dobra, odsuń się. Odsuń się od tego, kurwa,
Mamy to!
Czekaj.
komputera. Nie, no, chłopaki.
O, Pro Flashlight.
Chodźcie, chodźcie, zbierzmy się wszyscy przy stole.
To daj mi, kup mi tą Pro Flashlight, no.
Dobra, dam ci Pro Flashlight, chłopcze.
Chodź tu. Dakkuuu, dołącz do nas.
Czekaj, bo kupuję. Dobra, jak się stąd wychodzi?
Naprawdę wydajecie pieniądze na takie...
Dołącz do nas.
Jezu.
Stań po lewej stronie, będę miał miniaturkę.
Czekaj, co ja robię?